Mam tutaj trzy pady po odnowieniu białe. Jednego wrzuciłem na grupę i proces tego, tego odnowienia, e, no na polskie, no i zagra- na zagraniczne, ludziom się podobało. Tylko tu nie o tym. E, jeśli chodzi o te pady, to faktycznie to jest pad z pierwszej rewizji. One były lepszej jakości niż późniejsze. Nawet tu widać po czcionkach. Czcionka tutaj jest jakaś jaśniejsza, farba cieńsza na tych nowszych. A na starszym jest y, chyba, nie wiem, po prostu inna farba, więcej farby dawali. To jest Jotka. To jest, że wszystkie są jotki, tylko że to jest z dopiskiem A dwa, późniejsza rewizja bez hala. A ten na końcu jest też A dwa, no i też jest bez efektu hala, analogii na, e, na tych. Na normalnie, kurde, stykach zamiast na lutach. A propos, właśnie musiałem te styki, styki czyścić, bo nie do końca działało. Już działa spoko. Kurde, no pierwsze rewizje sprzed pierwszych lat jest po prostu lepszy i jest na to mnóstwo dowodów.